Moi drodzy, kolejny piątek. Witam Was znów na rachunku sumienia. Tych, którzy do nas dołączyli w tym tygodniu, to dwa słowa wyjaśnienia. Ja te rachunki sumienia, te modlitwy ignacjańskie prowadzę i jednocześnie się nimi modlę. Więc zawsze to jest takich 5 kolejnych kroków. Zapowiadam każdy z tych kroków, a później jest cisza, to znaczy jakaś delikatna muzyczka, jakieś ładne widoki tutaj są przeplatane. To jest czas na to, żeby ten punkt, który ja zapowiedziałem, wprowadzać w życie we własnym sercu, w spotkaniu z Panem Bogiem. I już, żeby nie przedłużać, zaczynajmy. Moi drodzy, chodzi o to, żeby na początku trochę się wyciszyć, zwolnić, uświadomić sobie, że właśnie tak jakbym zaciągnął ręczny, hamuję, uświadamiam sobie to wszystko, co w moim sercu jest w tym momencie i że właśnie taki przychodzę na spotkanie z Bogiem. Więc po tej chwili ciszy będziemy rozpoczynać tę modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. I pierwszy krok, który poleca święty Ignacy, to dziękczynienie. Więc teraz zachęcam, żeby albo z dzisiaj, albo z kilku ostatnich dni przypomnieć sobie te sytuacje, za które jesteśmy Panu Bogu wdzięczni. Mogą to być sytuacje oczywiste, po prostu przypominam sobie i od razu jest we mnie jakieś wielkie dziękuję, ale też można rzucić okiem takim, żeby zobaczyć, że może stało się coś trudnego, co było wyzwaniem, co sprawiło, że dojrzałem albo dojrzałam przez to, czy jakby były to jakaś prowokacja do wewnętrznego dojrzewania, więc popatrzmy na te bardziej przyjemne łaski, na te łaski, które są wyzwaniami i za nie teraz Panu Bogu podziękujmy.
Jak już jest wdzięczność w sercu, to wtedy przechodzimy do drugiego kroku rachunku sumienia, to jest prośba o światło do Ducha Świętego. Ja teraz pomodlę się swoimi słowami, jak chcesz, możesz skorzystać z mojej modlitwy albo w podobny sposób samemu sformułować swoje zaproszenie do Ducha Świętego. Proszę Cię, Ojcze Niebieski, daj mi teraz Twojego ducha, ducha Twojej mądrości, bym mógł razem z nim popatrzeć na mój dzień. Duchu Święty, ja Ciebie proszę, żebyś pomógł mi rozpoznawać, co jest wolą Bożą w moim życiu, a co nią nie jest. Oddaję Ci też moją wolę, bym uczył się decydować, wybierać życie, a odrzucać śmierć. Przyjdź, Duchu Święty. Trzeci krok rachunku sumienia to jest swoista retrospekcja, taka razem z Panem Bogiem. Możesz sobie wyobrazić, że z Ojcem Niebieskim albo z Panem Jezusem przeglądasz kartki z Twojego dzisiejszego dnia, czy z kilku ostatnich dni, jakby ze zdjęciami, z migawkami z Twojego życia. Wybierz z tych wydarzeń te najważniejsze, które miały jakiś wewnętrzny, głębszy smak. Na razie je wybierz. Za chwilę powiem, co będzie można z tym zrobić dalej. Chodzi o takie rzeczy, które dotknęły mnie gdzieś głęboko, które domagały się jakiegoś mojego określenia się wobec tej sytuacji. O coś takiego chodzi, takich sytuacji poszukajmy. Za chwilę powiem, co z nimi dalej zrobić. I ważne, żeby to robić w Bożej obecności ciągle. Nie wymykać się Panu Bogu z tej Jego obecności.
I kiedy już takie sytuacje mamy wybrane, to teraz chodzi o to, żeby siedząc tak razem z Panem Bogiem, popatrzeć na te sytuacje, na nasze reakcje w tych wydarzeniach i czy w tych naszych reakcjach, w tym jak bardzo nas coś dotknęło, żebyśmy się przyjrzeli, czy umieliśmy wybrać to, co jest Boże, to, co jest przykazaniem, co jest większą miłością, co jest przebaczeniem, co jest pokorą. Czy potrafiliśmy właśnie to wybrać, czy też zareagowaliśmy w taki nieewangeliczny sposób. Nie bójmy się po prostu tę sytuację jakoś zobaczyć razem z Panem Bogiem. Odważyłbym się powiedzieć, że to są takie sytuacje, kiedy albo spotyka się radość Boga z tego powodu, że my bierzemy godność Bożych dzieci i jej w sobie bronimy i ją wybieramy, albo jakiś rodzaj smutku Pana Boga, że On nam daje godność Bożych dzieci, a my nie podążamy za nią, <laughs> ją odrzucamy. Chodzi o to, żeby to zobaczyć. W jednym przypadku podziękować, uwielbić Boga, w drugim, jeśli nie uszanowaliśmy tej godności Bożego dziecka w nas, to stanąć w postawie skruchy. Zawsze dodaję, że to jest taka skrucha, w której jest już przepływ miłosierdzia, że to jest taki moment, kiedy jak dwie osoby się nawzajem zranią, a potem stoją przed sobą w pojednaniu, to jest to pojednanie, jest ten przepływ życia. Bóg ze swojej strony zawsze nam przebacza. My, kiedy przyjmujemy w skrusze Jego przebaczenie, to wypełnia tą ranę swoim życiem.
Dobrze to pokazuje krzyż Pana Jezusa, z którego spływa Jego krew, po to, żeby nas obmyć z naszych win. To właśnie tak jakby ta Jego krew dająca życie wlewała się w te części nas, gdzie my sami nie uszanowaliśmy Bożej godności w nas. To jest taki moment, w nim trochę potrwajmy właśnie, uwielbiając Boga w Jego miłosierdziu wobec nas, przyjmując to miłosierdzie. Pamiętajmy, żeby to miało taki charakter rozmowy z Bogiem, trwania w Jego obecności, w jakimś wielkim zjednoczeniu. Ta radość i uwielbienie z wierności Panu Bogu i skrucha, która pojawia się wtedy, kiedy byliśmy niewierni, to jest właśnie czwarty krok rachunku sumienia, takie trwanie w tej postawie. Nie tylko chodzi o to, żeby zauważyć i powiedzieć przepraszam, ale chodzi o takie pobycie jakby w ramionach Ojca, który przytula. I Nie wiem, tak jak rozdrażnione czy dotknięte czymś małe dziecko potrzebuje chwili pobycia w ramionach matki, żeby się uspokoiło. To właśnie o coś takiego chodzi, że jak sobie uświadomimy naszą jakąś słabość czy niewierność, to pozwólmy Panu Bogu to ukoić w nas, w Jego miłosierdziu. Kiedy już to ukojenie przychodzi, to idziemy w piąty krok rachunku sumienia, który jest wyjściem w przyszłość. I tutaj zostawię chwilę ciszy, zachęcam, żebyś się pomodlił, żebyś się pomodliła, prosząc Panie Boże, czy prosząc Pana Boga o to, żeby moje jutro było bardziej otwarte na Jego wolę. Żebym ja jutro w ciągu dnia w różnych wydarzeniach był bardziej wrażliwy na Jego działanie w moim sercu i bardziej gotowy do współpracy, do zgadzania się z Jego wolą. W chwili ciszy własnymi słowami albo bez słów, postawą serca w ten sposób się pomódl. I zakończmy nasz rachunek sumienia modlitwą. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Otwórzcie serca na błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Zostańcie w pokoju z Chrystusem. Dziękuję, że jesteście z nami. Niezależnie, czy oglądacie ten materiał na kanale Mocni w Duchu, czy na kanale Jezuici, to proszę Was o subskrybowanie tego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, o danie kciuka w górę, o udostępnianie tego materiału osobom, o których wiecie, że może im się to przydać. Zajrzyjcie też na ten drugi kanał, niezależnie od tego, na którym jesteście. Zobaczcie, co tam jest. Może wybierzecie dla siebie coś, co akurat w tym momencie w swoim życiu potrzebujecie zobaczyć, usłyszeć. Mam nadzieję, że do zobaczenia.